Dużo naprawdę takich elementów bardzo polskich i jak je widzimy, to od razu mówimy, no tak, to jest Polska w pigułce. Nazywam się Kinga Rabińska, jestem specjalistką do spraw marketingu w Galerii Handlowej Turzyn w Szczecinie. Rekord Polski przyszedł nam do głowy w związku z jubileuszem, bo 10. wystawa, no to już nie przelewki. Chcieliśmy jakoś zaznaczyć tę pasję, którą ci wszyscy ludzie, którzy zjechali do nas z całej Polski, żeby tę makietę zbudować. Chcieliśmy oddać trochę im hołd, można nawet powiedzieć, bo te kawałki przyjeżdżają z różnych stron Polski i składają się w jedną, jak się okazało, ogromną makietę. I to zresztą pan Wojtek Kowalski, prezes Zachodniopomorskiego Klubu Miłośników Kolei, przyszedł do nas z takim pomysłem, który wówczas był trochę takim marzeniem, może taką śmieszną zaczepką, która u nas w naszej galerii znalazła grunt i dzięki wsparciu naszych partnerów, a szczególnie firmom System Bud i Nopi, udało się to zrealizować. Dzięki temu, że mamy taki duży obiekt, bo jesteśmy galerią handlową, to dysponujemy także przestrzeniami, które pozwalają na to, żeby taką wielką makietę zbudować. No, makieta ma ponad 400 metrów, jak już wiemy, prawie 500, więc sama makieta musiała znaleźć przestrzeń, w której musiała stanąć i ta przestrzeń musiała być spora. I myślę, że to jest też coś, co warto uwzględnić, szykując się do takiego działania, że miejsca potrzeba dużo i dobrze mieć partnera, który taką przestrzeń ma. Jeśli ktokolwiek nie jest wielkim fanem modeli i makiet kolejowych, albo po prostu nie miał styczności, to można się spodziewać, że jest to raczej atrakcja dla znających temat albo na przykład dla dzieci, które lubią po prostu kolejki, jak wiemy, wszystkie dzieciaki lubią kolejki, albo przynajmniej większość z nich. Natomiast ja przyznam szczerze, że byłam sceptyczna, jeżeli chodzi o mój entuzjazm w przypadku makiet, natomiast jest to coś niebywałego, ta dbałość o detal, ta pasja do pokazywania przestrzeni, w której żyjemy, do odwzorowywania różnych miejsc w Polsce, no, zrobiła na mnie ogromne wrażenie i na pewno oczekiwaliśmy Oczywiście długiej makiety, ale dla mnie osobiście najważniejsze było odwzorowanie życia i to jest w ogóle najcudowniejsza i najbardziej chyba zaskakująca rzecz, że te makiety, już pomijając to, że jeździ po nich kolej, więc nie są statyczne, ale nie są też tak życiowo statyczne. Tam mamy różne scenki rodzajowe, różne opowieści. Można sobie naprawdę oprócz tego, że oglądać jeżdżące pociągi, to opowiadać całą historię ludzi, którzy są na tych makietach umiejscowieni. Także naszym oczekiwaniem na pewno było to, żeby pobić rekord. Liczyliśmy na 400 metrów, więc rzeczywistość przebiła oczekiwania nasze, ale moim prywatnym marzeniem było to, by ta makieta była jeszcze bardziej zajmująca i atrakcyjna pod kątem takiego scenariusza, który się tam wydarza. No i udało się to osiągnąć, także chylę czoła przed twórcami i bardzo się cieszymy, że jako Galeria Handlowa Turzyn mogliśmy wesprzeć to wydarzenie i to niezwykłe przedsięwzięcie pasjonatów. Jeżeli chodzi o makietę, to moje ulubione elementy to są na pewno te, w których jest życie właśnie, czyli jakieś takie opowieści, które można sobie samemu w głowie później uknąć jakoś, co tam się wydarzyło. Bardzo wielką mi radość sprawia odwzorowanie miasta i sytuacji takich miejskich. Pięknie sielsko wygląda ta przestrzeń wiejska. Tam jest dużo naprawdę takich elementów bardzo polskich i jak je widzimy, to od razu mówimy, no tak, to jest Polska w pigułce. Akurat w tym roku mamy nowy moduł, moduł odwzorowujący przestrzeń mniej więcej Wolina i tam wioski Wikingów. Jest to nowy zupełnie moduł, przygotowany specjalnie na tę okazję. Zresztą jak mi mówili modelarze, to jeszcze schnie farba na nim. I to jest przepiękny, przepiękny moduł z wieloma elementami, nawet do takich maciupkich postaci, które na makiecie robią zdjęcia i robiąc zdjęcia w ich jeszcze bardziej maciupkich aparatach błyska lampa błyskowa, więc no, robi to ogromne wrażenie.
Nazywam się Katarzyna Majik i tutaj zajmuję się sterowaniem na stacji Koźrzadło. W tej chwili córka mnie zastępuje.
No to lokomotywa ma silnik, ma tu założony dekoder. Główne sterowanie mają tam, powiedzmy, w siedzibie, <laughs> że tak powiem, w siedzibie. No i puszczają sygnał stamtąd i leci. Prąd pobierany jest do lokomotywy, jest pobierany z torów, nie?
Bezkablowo.
Każda skrzynka jest od spodu okablowana, ma zrobioną magistralę i no i sygnał z centrali, nie?
A, czyli tory to są.
Który dociera do pilotów, żeby podawać komendę lokomotywie, nie? Czy ma jechać, czy ma dźwięki wydawać.
Czyli lokomotywa musi dobrze stać na torach, tak? Bo jeżeli ją gdzieś tam przekrzywimy, czy ona nam się wykolei, to już prąd przestaje dochodzić i ona momentalnie staje.
Dokładnie, wtedy robi się zwarcie i staje lokomotywa, nie?
Tak, i robi się zwarcie na całym układzie i nikt nie jedzie. Jest to makieta kolejowa, modułowa. Kolejowa, ponieważ jeżdżą na niej pociągi. Modułowa, ponieważ się składa z odcinków. Tak, widać, że jest. One są dostosowane tutaj do siebie torami. Tu mamy akurat dwutor, tak? W drugiej części mamy jednotor, czyli jeden tor tylko idzie. I chodzi o to, że jest standard właśnie tego przejazdu na torach i można moduły z całej Polski w jedną część połączyć. Czasami jest to tylko i wyłącznie inwencja twórcza modelarza, ale rzeczywiście zdarzają się odcinki modułów bądź całe stacje, które są bardzo wiernie, bardzo dokładnie odwzorowane.
Tutaj wystarczy, że albo na górę, albo na dół pociągniemy i wtedy to się zmienia tam zrobi.
Tu mamy posterunek od gałęzi Sławków. I to jest wytwór wyobraźni właściciela. Jest obsługiwany oryginalnym pulpitem kostkowym tak zwanym.
To jest akurat makieta dość luźno z różnych przyczyn wzorowana na Centrum Słowian i Wikingów w Wolinie. Rzeczywiście w pobliżu idzie linia kolejowa, nie aż tak blisko jak to widać u nas. Natomiast linia Szczecin-Świnoujście rzeczywiście biegnie w pobliżu, te pociągi ze skansenu widać i słychać.
Co, Kuźnia Raciborska to jest linia 151, Kędzierzyn-Koźle, Chałupki. Makieta jest w budowie, brakuje kilku metrów jeszcze. Tam z tamtej strony za kładką, za przejściem powinny być trzy moduły, to jest kierunek Nędza, Markowice, Racibórz, Chałupki, a druga strona to jest Dziergowice, Kędzierzyn-Koźle.
Okej.
No ale to jeszcze potrwa, zanim my to wszystko zrobimy, nie? Budynki sobie pomagamy wspólnie z kolegami, jeden zrobi taki budynek, drugi zrobi coś innego, trzeci zrobi jakieś drzewko, odkupi się tam się coś sprzeda, jakąś wiatę. Tutaj kolega właśnie Arek zrobił też przejście nad torami. Ogólnie perony można sobie zamówić albo gotowe, albo zrobimy sobie z tego. Robimy sobie wycinane laserowo.
Dzisiaj był na przykład taki numer, że przez chwilę szukaliśmy, co się stało, tak? Nikt nie wiedział, gdzie jest zwarcie. Okazało się, że ktoś położył 20 groszy na torze ze zwiedzających i to było zwarcie.
Tak, słyszałem właśnie.
To jest taki przystanek. To jest też twór wyobraźni. Nie trochę odwzorowywany na istniejących, ale cała konfiguracja i układ jest jego wyobraźnią. Tam jak popatrzymy na tamtą nitkę tej drogi, to widać takie ślady są, jakby jeździły samochody. I faktycznie tam jeżdżą samochody. Jest to taki tak zwany system KHRL i poruszają się samochody, jeżdżą i nie trzeba nic robić, one chodzą w takim automacie.
Nasza współpraca z Zachodniopomorskim Klubem Miłośników Kolei i Stowarzyszeniem Inżynierów i Techników Komunikacji Rzeczypospolitej Polskiej Oddział w Szczecinie rozpoczęła się rok temu, kiedy to odbyła się tutaj u nas 9. wystawa makiet kolejowych. A znaleźli się tutaj dlatego, że kilka lat temu ja napotkałam tę wystawę w zupełnie innym miejscu i spodobało mi się tak bardzo, że chwilę mi zajęło, ale namówiłam, żeby przyszli do nas i organizowali kolejne wystawy tutaj. I podczas ostatniej 9. edycji bardzo się polubiliśmy, dobrze się nam współpracowało, więc o jubileuszowej pomyśleliśmy już po zakończeniu, niemalże po zakończeniu tamtej poprzedniej, więc dogadywanie zajęło tak około roku, natomiast samo przygotowanie tej makiety i całego tego wydarzenia dzisiejszego to 3 tygodnie takiej intensywnej, organizacyjno-logistycznej pracy, a samo rozkładanie makiety to 4 dni mniej więcej, ze złożeniem tych wszystkich skrzyń, w których znajdują się te maleńkie i trochę większe elementy, aż po fizyczne rozłożenie, doprowadzenie tam prądu i sygnałów, które pozwalają kolejom jeździć po tej makiecie.